Cześć, jestem Aguś, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Tasty Planet Forever. Jeśli wam się spodoba, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Ja jestem już po śniadanku, właśnie sobie piję kawkę. Więc to jest idealny moment, żeby sobie coś przekąsić, słuchajcie. Także przechodzimy sobie do kolejnego poziomu i jesteśmy jakimś takim pieskiem. Nie wiem, czy to jest normalny piesek, czy to jest jakiś specjalny piesek, jakaś specjalna rasa, ciężko powiedzieć, może to po prostu pieseł. Lecimy z pierwszym poziomem. No i zobaczmy, jaka jest historia naszej postaci. Australia, ląd opanowany przez inwazyjne gatunki, dewastujące stworzenia takie jak króliki, okropne koty, wielbłądy? Tak, wielbłądy! I nie zapominajmy o olbrzymiej ropusze. Swoją drogą to jest Aga, jakby ktoś nie wiedział, to ta ropucha nazywa się Aga. Zakupione, żeby wyeliminować, żeby utrzymać kontrolę nad szkodnikami w trzcinie cukrowej. Okazało się jednak, że są jeszcze większymi szkodnikami. Lokalni badacze dingo pracowali nad rozwiązaniem tego zwierzęcego problemu. Przez lata selektywne karmienie i genetyczne modyfikacje pozwoliły na wyprodukowanie dingo z gustem smakowym z gustem, wiecie, że gustuje po prostu w tych zwierzętach inwazyjnych. I to jest czas, żeby dingo zabłysły, żeby naprawić wszystko. Okej, mamy nadzieję. To takie, wiecie, dopisane, bardzo niewidoczne. No i jesteśmy dingo, tak, jesteśmy pieskiem dingo w Australii. Zobaczcie, w ogóle Australia jest chyba jednym z kontynentów, które chciałabym zobaczyć, ale to, co tam żyje, sprawia, że nie chcę tego zobaczyć. I właśnie jemy cricket, to są świerszcze. Także zjadamy sobie świerszcze, mamy 2 cm, jesteśmy maleńkim, słodkim pieskiem dingo, który zwalcza szkodniki. Dokładnie tak, po to nas stworzono. Już widzę jakieś straszne owady, które raczej mnie nie zachęcają do zostania tutaj na dłużej. Ale spokojnie, ja wszystko posprzątam, bo w końcu jestem dingo, który ma za zadanie wszystko zjeść. A że przy okazji, tak jak mówiłam, ja jestem po śniadaniu. W sumie to mało apetyczne zjadanie owadów, ale jestem po śniadaniu, więc to jest doskonała pora, żeby zjeść coś większego. Co to jest? Beetle, to jest po prostu jakiś żuk, dobra. To akurat, o nie, czekajcie, tutaj jest jakaś jaszczurka. Jaszczurkę zostawiamy, ale sprzątamy żuczki, świerszczyki, to takie, wiecie, mała, słodka przekąska, ups. To uznajmy, że to są czekoladowe żuki. Myślę, że tak wyglądają jak czekoladowe żuki. Ja sobie będę wyobrażała, że jem tabliczkę czekolady. O, są myszki jakieś i ropuchy, są agi. Okej, możemy już jeść te jaszczury. Także zjadamy jaszczury. Czy możemy już jeść myszki? Nie, nie możemy jeść myszki i Aga mnie ugryzła. O nie, Aga, to ja będę musiała się zemścić. No, wstrętne Agi.
Ja nie wiem, jak to możliwe. Okej, mamy te jakieś takie myszki. I mi napiszecie pewnie, to Agu, to nie były myszki. Tak jak pisaliście mi, że to nie były foki. Ja wiem, że to nie były foki, ale wyglądały jak takie foki i śmiesznie było mówić, że są takie sztywne jak foki, wiecie. Spójrzcie na te śmieszne oczka tego pieska. Zobaczcie, jak on za tym pokarmem tak, wiecie, przekręca oczkami i możemy jeść agi. Okej, to była aga? Czekajcie, o to są w ogóle jakieś dziki czy coś, czy... Tak, to chyba jest ta aga właśnie, dokładnie. Zjadamy wszystkie agi. Mamy jakieś dziwne australijskie gatunki zwierząt. Nie będę się bawiła w identyfikację, bo i tak mi to pewnie nie wyjdzie. I mamy 20 centymetrów i to jeszcze nie koniec, więc w tym momencie być może będziemy jeść nawet te jakieś dziki czy inne stworzenia. Tak, możemy je jeść, ale chyba tylko wybrane? Czy mi się wydaje? No i zjadłam jeszcze ropuchę, więc nie wiem, co to było. A to jest... Okej! To są te zające czy tam króliki. Aha, no tak, teraz jak się przyjrzę, to rzeczywiście tak trochę wygląda, ale ruszają się w taki sposób i ten widok z góry sprawia, że wydawało mi się, że to są jakieś dziki. No dobra, 30 centymetrów. Czy będzie 40? 30 centymetrów i zjadamy króliki. I jesteśmy niby więksi od królików. To są chyba króliki miniaturki, coś mi się wydaje. No dobra, w takim razie mamy prawie 40 centymetrów. Dobra, czy zjemy tego jakiegoś, jakąś tą taką krowę? Czy co to? No wiem, że to nie krowa, ale to coś takiego jest. Tak! O, to jest koza! Dobra, czyli mamy kozy. Dobra, już myślałam, że to krowa, to koza. Jak widzicie, identyfikacja gatunków u mnie jest naprawdę kiepska. Pierwszy poziom ukończony, lecimy od razu z drugim. Wracaj, kocie. Dobra, to 20 centymetrów i jemy koty. Okej, czyli to jest poziom... O nie, dlaczego do mnie strzelacie, skoro ja miałam sprzątnąć te koty, które są szkodnikami? Przecież wszystko jest w porządku. Halo ludzie, opanujcie się, nie zjadłam nic, co byłoby niezbyt dobre do jedzenia. Przecież to jest coś nie tak. Stworzyli mnie po to, żebym zjadała te szkodliwe gatunki. A teraz spróbują je zwalczyć? No przecież nawet jeszcze się nie wymknęłam spod kontroli, ja nie rozumiem. Znaczy, na pewno w tym poziomie się wymknę, bo już czuję, że tak wiecie, mam apetyt na coś większego, co trzyma broń. Zgadnijcie, co to jest. Ała! Nie gryźcie mnie, nie bijcie mnie, nie strzelajcie. Strasznie szybko biegają ci ludzie. Może po prostu się pomylili, tak też mogło być. No dobra, słuchajcie, 60 centymetrów, uda nam się osiągnąć 60 centymetrów. Uwaga! Tak! Mamy 60 centymetrów i jeszcze jakiś kotek jeden? Może jeszcze jeden? Okej, jeszcze człowiek i mamy w tym momencie skończony kolejny poziom. I 3 gwiazdki, super. W takim razie lecimy z kolejnym poziomem. Hope to see you. Mam nadzieję, że zobaczycie. O, kangury! Okej, mamy kangury i tylko 7 centymetrów, więc musimy uważać, żeby te kangury nas nie podeptały. To będzie dość problematyczne. I zaczynamy od tych takich myszek małych, czy co to jest? Nie wiem. Uwaga! Uwaga na kangury.
Kangury też ponoć mocno biją. Chociaż teoretycznie jakbym mogła się schować na przykład w kieszeni takiego kangura, to nawet taka aga by mi nie zagrażała. A teraz póki co <laughs> trochę mi zagraża i mogę jeść tylko te małe myszki. O! To było bliskie, dobra. Ale udało się uniknąć. Kurczę, z tej odległości nie widzę moich słodkich oczu aż tak bardzo. Muszę się przyjrzeć, żeby je zobaczyć. O! Przybliża się kamera, <laughs> ale nie, to nam nie pomaga w zdobywaniu pożywienia. W ogóle mam wrażenie, że te zające też biegają za tymi myszkami. O, okej, są agi. To już w takim razie trochę przyspieszy sprawę. Widzę jakieś takie dziwne plamy, nie wiem, czy to jakieś cienie, czy co to jest, ale jakieś takie, widzicie, dziwne plamy na terenie. Może kałuże, jakieś takie mokre, mokre plamy terenu, a może ktoś jadł coś tłustego i trochę, że tak powiem, nabrudził. Kto wie, ciężko powiedzieć. Auć, to bolało. Okej, wcześniej króliki mnie raniły. W takim razie ja teraz mogę zranić króliki i mogę je schrupać również. O nie, kangury. Kangury też już w sumie jestem blisko zjadania kangurów. Coś mi się wydaje, że za chwileczkę i kangura sobie spróbujemy. Okej. Mamy parę królików i kangury, gdzie jesteście? Bo ja teraz chcę sprawdzić, czy mogę... Okej, jeszcze nie. Jeszcze nie, jeszcze za wcześnie. Okej, ale to było bliskie. Czekajcie, czekajcie, bo to już, już. Czyli potrzebowałam jeszcze jednego kotka, żeby móc zjeść kangura. I zobaczcie, jak nagle urosłam. Na tyle, że już skończyliśmy kolejny poziom z 3 gwiazdkami. Doskonale, lecimy do czwartego. Boomerang! Czy znaczy, że będzie ktoś mną rzucał? Mam nadzieję, że nie. Ale o nie, ludzie będą rzucać we mnie bumerangami. Kurczę, myślałam, że to ja będę tym bumerangiem. Nie sądziłam, że ludzie używają bumerangów, żeby walczyć z pieskami dingo. To dziwne. To bardzo dziwne. Ale nie zamierzam się im poddać. Zamierzam robić dokładnie to, do czego jestem stworzona. No dobra, trochę mnie poniosło. Zjadłam w poprzednim poziomie kangura, ale to nie jest powód, żeby mnie tutaj atakować. Dajcie spokój, przecież po to mnie stworzyliście. Ja tego totalnie nie rozumiem. Zazwyczaj było tak, że ludzie pojawiali się już w momencie, kiedy rzeczywiście byłam zagrożeniem, kiedy okazało się, że się wymknęłam spod kontroli. Chyba że ludzie w końcu nauczyli się na swoich błędach i szybko się zorientowali, że ten eksperyment na pewno wyjdzie spoza kontroli, więc postanowili mnie od razu złapać. Ciężko stwierdzić, ale zamierzam zjeść tyle żab, żeby w końcu móc złapać też człowieka. Zostawcie mnie, bo pozwę was do psiego sądu, albo nie. Sama wymierzę wam sprawiedliwość. W takim razie możemy już jeść ludzi. Ludzi, którzy zdecydowali się zaatakować biednego pieska. Proszę bardzo, oto sprawiedliwość, na którą czekaliście, której chcieliście. I w ogóle zazwyczaj było tak, że ludzie już uciekali ode mnie, jak ja byłam na tyle duża, żeby móc ich zjeść, ale ci odważnie dalej mnie atakują, także no muszę przyznać, że <laughs> są dość odważni. Ciekawe, czy będę mogła zjeść ten krzaczek. Coś mi się wydaje, że krzaczki również sobie schrupię. No bo wiecie, trochę błonnika potrzeba, trzeba zjadać też warzywa i tak dalej, a jako że tu nie ma warzyw, to zjem takie po prostu liście. No, znaczy mam nadzieję, bo w sumie już mam prawie 60 centymetrów, A krzaki wydają się dalej niedostępne. I w ogóle krążę wokół tych ludzi. Już mam wrażenie, że te ich bumerangi to niewiele są mi w stanie zrobić. Żaby to w ogóle już, znaczy ropuchy to już w ogóle też takie są maleńkie, że prawie ich nie widzę. No dajcie mi zjeść w spokoju, no. O, tak, dobra, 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 widzę, że mogę jeść te rośliny, super. Super, bo one dają mi bardzo dużo jedzenia i wystarczyło, że dwa zjadłam i skończyłam ten poziom. I pomimo tego, że byłam wielokrotnie gryziona, to dostałam 3 gwiazdki, więc super. No i zobaczmy dalszy poziom. Musimy zjadać tylko odpowiednie zwierzęta, co będzie dość problematyczne. Czyli nie jemy takich... No, dobra, musimy zapamiętać, które jemy. O nie, nie pamiętam, które jemy. Dobra, te jemy. <laughs> Miałam zapamiętać, które jemy. Dobra, na razie jemy tylko te zające, czy tam króliki, bo to jest jedyne, co możemy jeść. I mam 30 centymetrów. Czuję, że na tym poziomie trochę mi zajmie. Wydaje mi się, że tak, tego nie jemy, tego nie jemy i to jemy. Nie pamiętam ostatniego jedzenia, które mam zjeść. Spokojnie, poradzimy sobie. Wystarczy, że zjem parę razy nie to, co trzeba i na pewno to się wyjaśni. Na razie jednak musimy się zadowolić tylko tymi króliko-zającami. No gdzie jesteście? Halo? Mało, mało coś tego jedzenia. Dobra. O nie! I już zjadłam tego. To się nazywa dziobak. Dziobaka zjadłam. I czekajcie, bo kozy też miałam nie jeść? Nie, kozy mogę jeść. Dobra, czyli jemy kozy w tym momencie. Kozy, które mają duże rogi i zające. O nie, konie czy tam... Kurczę, no te dziobaki same mi włażą na ząb. Tego na pewno nie jemy. Tego na pewno nie jemy i tego nie jemy. Okej, to już wiem, czego nie jemy. I wiem, co jemy. Dobrze. <laughs> Trochę mi zajęło zorientowanie się, ale myślę, że na spokojnie dam sobie radę. Okej, o nie! One same się zjadają. Kurczę, ich jest w ogóle... Zobaczcie, za zjedzenie dobrego dostałam 300 punktów, a za zjedzenie złego minus 1000 bodajże. Także no tutaj nie liczyłabym raczej na 3 gwiazdki. Ale słuchajcie, osiągniemy metr. Więc... Nie, dziobaku! No i dziobak minus 500. To jest niesprawiedliwe. Dobra, to zjadamy, to zjadamy. Muszę bardzo powoli, selektywnie wybierać. Widzicie? Minus 2000. To jest masakra. Muszę bardzo selektywnie wybierać, tylko że ten mój piesek, on zjada wszystko, zanim ja zdążę w ogóle podejść do tego zwierzęcia. Tak na dobre. Okej, mamy ponad metr. I proszę powiedzcie, że skończymy już. Okej, osiołek kolejny. I skończone w końcu.
I mimo to mam 3 gwiazdki, doskonale. Wystarczająca liczba punktów, czyli jako piesek również sobie radzę bardzo dobrze poza tym pierwszym poziomem. Okej, zobaczmy letnie dni dingo. Aha, tutaj mamy ogrodzenia. I teraz dopiero ludzie mogliby się wkurzyć, bo wypuszczamy krowy, wypuszczamy zwierzęta, zjadamy wszystkie rośliny. Także teraz mogą się rzeczywiście wkurzyć, do mnie strzelać. Teraz już będę wyrozumiała, jak przyjdą. Chociaż i tak będę się temu sprzeciwiać i tak będę mówić im, że mają tego nie robić. Bo to jest niesprawiedliwość. Kangury! Doskonale, doskonale. Kangury tutaj biegają w swoim odpowiednim szyku. I tutaj widziałam coś jeszcze. Okej, owce! No to zemścimy się na ludziach w takim razie. Zemścimy się na ludziach i parę tych owieczek sobie wsuniemy razem z kangurkami. A czy mogę tutaj jeszcze jakieś zwierzątka zjeść? Okej, krowy chyba jeszcze muszą poczekać, bo one są... Poczekajcie, krowy, na mnie, nigdzie nie idźcie. W sumie mogłam zostawić im to ogrodzenie, teraz mogą się rozejść i wiecie, i uciec mi. Okej. Trochę się zmieniła perspektywa. Więcej płotów, więcej płotów jak najbardziej. O, samochody! Doskonale, to idealne miejsce w takim razie dla mnie, bo ja bardzo lubię samochody, wiecie, ten metal, ta guma i wszystkie te części, z których są stworzone samochody. To jest dokładnie to, na co mam ochotę w tym momencie. Zwłaszcza, że ludzie mnie zdenerwowali. Okej, krowy mogę zjeść, ale to najpierw dokończę płoty. Tam jakiś traktor stoi, bardzo ładny czerwony traktor. Szkoda, że nie mogę się przejechać, wiecie. Przejechać się i zjeść wszystkie zwierzęta przy okazji. Dużo krów. Bardzo dobrze. 2,5 metra. I możemy już zjadać te wielkie drzewa. Chociaż jeszcze nie możemy zjadać ani budynków, ani samochodu, więc od samochodu będę się trzymała jeszcze chwilowo z daleka. Ale zjemy te krzaki. No te owce to już takie mało pożywne w tym momencie. Więc drzewa do... Okej, mamy domki, mamy traktor, super. I prawie 4 metry. Krowy jeszcze są w miarę. Samochody, jeszcze chwileczkę, traktorki, super. Jeszcze z tej strony coś jest, co się przede mną spróbowało schować? Ciężarówki, uuu. Teraz mamy spore pole do popisu. Wiecie, pole, bo jestem na pastwisku. <gasps> To jakieś helikoptery do mnie strzelają. O nie, i czołgi! Ulala, słuchajcie, musimy zjeść te jakieś baraki, czy co to jest, nawet nie wiem, ale zjadłam też... A, uprawy to są, okej, to zjadamy uprawy, zjadamy płoty, zjadamy czołgi, czołg też już zjedzony był, chociaż chyba tylko jeden czołg był. O nie, jest kolejny. Dobra, zjadamy czołgi. 11 metrów. Doskonale. Tam coś do mnie strzela, czołg kolejny. 12 metrów. I mogę zjeść chyba ten wielki budynek? Nie, to był tylko helikopter.
Straszne to jest ostrzelanie czołgów, ale na szczęście się skończyło. No jak widać, jakby ludzie poszli po rozum do głowy i zamiast bumerangów użyli <laughs> ciężkich pocisków. Zobaczmy, co jest tutaj. Tutaj mamy co? Od razu zaczynamy od zjadania ludzi. Ouu! Jakieś dziwne, dziwne pojazdy mnie gonią. Okej, chyba doprowadziliśmy do ich zderzenia. No nie no, uważajcie, no, uważajcie na mnie, bo zrobicie mi krzywdę. Jestem takim słodkim pieskiem. Spójrzcie w me oczy, takie wiecie, słodziachne. Czy te oczy mogą kłamać? No tylko spójrzcie na nie, teraz <laughs> trochę urosłam, więc lepiej widać moje wspaniałe ślipka. Ale no ludzie jakby są poza urokiem, oni nie czują tej mojej słodkości. Może, wiecie, poprzez te modyfikacje genetyczne po prostu mi ją odebrali. Ciężko powiedzieć, ja dalej czuję się bardzo słodko i dalej pięknie przewracam oczami i mam już w tym momencie 1,5 metra i prawie jestem rozmiarów tych pojazdów, które za mną jeżdżą, ale nie wiem dlaczego jeszcze nie mogę ich zjeść. I zastanawiam się, co to za pojazdy, które mają około 1,5 metra, ale za chwileczkę ich posmakujemy, więc możemy sobie zjadać te pojazdy. Nie wiem, co to znaczy Dan Boogie, ale smakują całkiem nieźle. Mój osobisty sufler podpowiedział mi, że to łazik, ale pewności nie mam. Napiszcie w komentarzach, co to jest, czy to jest łazik. Wam też uwierzę, chociaż nie to, że nie wierzę mojemu suflerowi, ale no, po prostu możecie napisać. Chętnie się dowiem, a w tym czasie my mamy już prawie 4 metry, ale raczej 4 metrów nie osiągnę. No właśnie, zabrakło mi 8 centymetrów bodajże. Nie wiem, czy dobrze spojrzałam. W każdym razie lecimy z kolejnym poziomem. Poziom 8, amazing. I zjadamy, co zjadamy? A, musimy biegać slalomy. No dobra, to ktoś bardzo się wysilił, ustawiając nam taki tor przeszkód. No bo, wiecie, no, to nie jest normalne. Normalnie, okej, to was nie mogę jeszcze jeść. Normalnie to się nie robi takich ogrodzeń. To zdecydowanie było specjalnie po to, żeby mnie tutaj zwabić i żebym ja, nie wiem, może żeby zbadać moją inteligencję, jak sobie radzę w trudnych warunkach. Na szczęście, że tak powiem, mam widok z góry, więc trochę oszukałam system, <laughs> jeśli chodzi o przechodzenie tego labiryntu. Ogólnie świetnie bym sobie radziła, gdyby nie fakt, że daleko jest do zwierząt, które ja mogę zjeść, a te, których nie mogę jeść, są wszystkie po drodze. Czekajcie, was jeszcze nie mogę. Dobra, spokojnie, zaraz do was wrócę. Tutaj chwilę na pewno ten poziom mi zajmie, bo najdłuższe jest w tym momencie to łażenie. Ale. Bo to nie do końca będzie wyglądało w ten sposób, że ja będę cały czas biegać wokół tych płotów. Na pewno w pewnym momencie uda mi się też jakiś płotek wsunąć. Nie no, serio, cały labirynt musiałam przejść, żeby dostać się tutaj do tych wombatów.
I mam nadzieję, że już teraz będę mogła jeść owce. Okej, mamy owce, dobra. I mamy płoty, no to dobra. Słuchajcie, w takim razie, skoro już mamy płoty, no to w tym <laughs> momencie poziom już jest praktycznie skończony, no dokładnie się skończył, nim skończyłam mówić, więc to było bardzo, bardzo sprawne, ale tylko od pewnego momentu dopiero. Uważaj! Uważamy i zjadamy te łaziki nieszczęsne. Biedne, biedne łaziki. Ale to są chyba jakieś takie, wiecie, łaziki, które są sterowane zdalnie, na pewno nikt tam nie siedzi. O, rozbiło się to. Dobra, to był mały wypadek. Ja myślę, że oni, wiecie, mają pilota, którym kontrolują te łaziki. Nikt tam nie siedzi przecież w łazikach. No, ale zobaczcie, jaka piękna droga, takie piękne skrzyżowania, idealne jak w City Skylines. Można sobie pobudować tutaj jakieś działeczki. Także ja pomogę im tutaj, pomogę im i wyczyszczę teren z wszystkich drzew, bo raczej im tutaj przeszkadzają. I też te łaziki, one tak, wydaje mi się, że psują wszystko i nie jeżdżą tak, jak powinny. Traktory jeżdżą ładnie po tych pastwiskach. Pewnie koszą trawę albo coś innego robią, bo w sumie wygląda, jakby nic nie robiły, tylko jeździły. O nie! Uważajcie, zatrzymujcie się na skrzyżowaniach. To są skrzyżowania równorzędne, więc musicie tutaj zachować zasady prawej ręki, a one się zderzają, no. Ja nie wiem, co to za miasto będzie. Dobra, zjedzmy traktory. Traktory okazuje się, że są bezużyteczne, nic takiego nie robią. I zaraz będziemy musieli też pozbyć się tych ciężarówek, bo są źródłem wypadków. Ludzie kompletnie nie patrzą na drogę. Przejeżdżają przez skrzyżowanie. O nie, no łazik wjechał w ciężarówkę. To jest masakra! Co tu się dzieje na tych skrzyżowaniach? Byłam tak zaabsorbowana tym, co tu się dzieje na drodze, że nie zauważyłam, kiedy mogłam już jeść ciężarówki, ale zjadamy je ponad 4 metry w tym momencie, więc rozmiar też już mamy całkiem pokaźny. Spróbujmy posprzątać te ciężarówki, zanim się wszystkie porozbijają. <laughs> Także ja jestem bardzo użytecznym pieskiem dingo i zjadam tylko szkodniki. Bo przecież te wybuchy to nic bezpiecznego, to bardzo szkodzi na uprawy trzciny cukrowej. No dokładnie. I uwaga, koniec. Prawie 6 metrów. I 3 gwiazdki, super. I 10. poziom przed nami. Okej, tak, są wielbłądy w Australii. No to w takim razie spróbujmy, jak smakują te wielbłądy. Takie, jakieś takie, nie wiem, garbate się wydają w smaku. No ale przy tych wielbłądach latają helikoptery, które stwierdziły, że muszą przypilnować swoich wielbłądów. Może weszłam na czyjeś, wiecie, prywatne uprawy, prywatną hodowlę tych wielbłądów, więc próbuję je zwalczyć, ale ja się nie dam. Będę unikać, dopóki nie będę mogła zjeść też helikopterów. Czekajcie, tutaj jest jakiś wielbłąd. Czy mi się wydawało, czy ten wielbłąd został zabrany przez ten helikopter? Ciężko stwierdzić, zobaczmy. Zestrzelili go?
Oni rozwalają te wielbłądy albo je zabierają. Ciężko powiedzieć, wygląda, jakby je rozwalały. To ja, słuchajcie, wielbłądy, chodźcie do mnie, ja was uratuję. Przecież ludzie zamiast wam pomóc, to was niszczą. To tak nie może być. Jeszcze zostałam trafiona. No nie. Na to się nie godzę. A no tak, bo teraz w sumie rozumiem już, o co chodzi, dlaczego strzelają do wielbłądów, bo przecież wielbłądy były też jednymi ze szkodników uznawanymi przez ludzi. I słuchajcie, możemy jeść helikoptery, więc teraz już myślę, że ten poziom szybciuteńko sobie do końca pójdzie razem z helikopterami. Gdzie jesteście? No mieliście tutaj latać nade mną. Halo? Okej, tutaj jest jakiś. Nie może się zdecydować, czy strzelać do mnie, czy do wielbłądów. No ja już teraz raczej się ich nie boję. Już nie straszni mi ludzie. O nie, no zakręciło mi się w głowie od tego latania wokół wielbłądów. O! Zderzyły się dwa helikoptery, czy co się stało? Bo to wyglądało bardzo dziwnie. Jakiś wybuch nastąpił. I nie był spowodowany o dziwo przeze mnie. No ale tak, w sumie ludzie mają takie umiejętności w tej grze, że raczej nie trudno uwierzyć w to, że coś złego się stało. 5 metrów i koniec kolejnego poziomu. Lecimy do 11. I jesteśmy sobie na jakiejś farmie, ale ta farma, wiecie co, ona niepotrzebnie jest ogrodzona. Ja myślę, że to ogrodzenie absolutnie jest bez sensu. Ogranicza się tylko ludzi, żeby, nie wiem, nie jeździli gdzieś daleko. Traktory w sumie też są niepotrzebne, bo po co mają jeździć po farmie tak w kółko? Pozbądźmy się ich. A skoro zjadłam już wszystkie traktory, to mogę zjeść również i uprawy. No bo w sumie jak już nie ma traktorów, które mogłyby coś na tych uprawach robić, to po co mamy trzymać te uprawy? Ja nie rozumiem. A poza tym jestem głodna. Ja w sumie nie mówiłam o tym, ale bardzo jestem głodna i ja lubię bardzo jeść. I już? Przecież nie zdążyłam zjeść wszystkiego. Nawet 3 gwiazdek nie zdobyłam. No nie wiem. Ale słuchajcie, lecimy z ostatnim poziomem. Każdy dingo ma swój dzień i to jest mój dzień. Zaczynamy oczywiście powolutku, od małych świerszczyków i zaraz mam nadzieję, że będziemy mogli przejść do bardziej przyjemnych jedzonek niż świerszczyki. Uwierzcie lub nie, ale tęskniłam za tymi ropuchami. Chociaż w sumie na dłuższą metę są bardzo męczące i zjadają mi moje pożywienie. Więc musimy uważać na nie. Chociaż to takie słodkie trzymać ją w pobliżu. O nie, tylko żeby mnie nie złapała za ogon. Bo raczej mój ogon jest bardzo delikatny i lekko przytwierdzony do mojego zadka. Zostawcie moje jedzenie.
8 centymetrów. No, trochę mi na pewno zajmie, nim będę mogła zjeść te olbrzymie ropuchy. W końcu, jak sama ich nazwa wskazuje, są olbrzymie. Ale kto wie, może jeszcze parę myszek i będę mogła się z nimi rozprawić. Lepsze to w sumie niż ludzie, którzy rzucają bumerangami we mnie. Zobaczcie, jak fajnie bawię się z tymi żabami w pieska i żabkę. Znaczy, z ropuchami, ropuchę. Pieska i ropuchę. Żaby to nie ropuchy. Ja wiem, że to nie jest to samo. No, ale mnie zjecie w komentarzach. Na pewno, uwaga! Jeszcze tylko parę jaszczurek. Dajcie mi jeszcze chwileczkę. Jeszcze parę tych myszek czy czegoś innego. Dajcie mi spokój. Zobaczcie, ile tych ag za mną tutaj biega. W tym momencie dwie, ale w szczytowym momencie tak było ich ze cztery, mam wrażenie, które gdzieś tam wokół mnie biegały. No nie dasz mi spokoju, ale cię zaraz zjem. O, czekajcie, czekajcie, bo coś mi się wydaje, że nagle zaczęła uciekać, <laughs> dokładnie. O, super! Patrzcie, jakie są olbrzymie te ropuchy. One są wielkości tych zająców, czy tam królików. Uhuhu, no teraz słuchajcie, mamy 30 centymetrów, więc już przeczuwam, że zaraz będziemy jeść mnóstwo smakołyków. Teraz już odpuściliśmy sobie jedzenie rzeczy mało atrakcyjnych, takich jak na przykład świerszczyki. Raczej świerszczy, no nie miałam ochoty zjadać, ale od czegoś trzeba zacząć, prawda? Także powiedzmy, że to była moja przekąska na start. Teraz dopiero będzie prawdziwy posiłek. Chociaż w sumie to tak, to możemy uznać, że to jest pierwsze danie, a na deser zostawimy sobie wszystkie te budynki. Mam nadzieję, że uda mi się taki deser dzisiaj dostać. Ale wszystko wskazuje na to, że jest to całkiem możliwe. Okej, płoty! Zaczynamy od płotów i krzaki i w ogóle, słuchajcie, ja tak sobie radośnie szczekam. Nie wiem dlaczego, ale jeszcze nie mogę jeść owieczek. No dobra, no to jeszcze trochę roślin muszę zjeść. O, czekajcie, czekajcie, bo zatrzymało mi je na chwilę, a tu się okazuje, że ja już mogę wsunąć kangury. To jak mogę jeść kangury, to na pewno mogę też jeść owce, dokładnie. Czy są tu jeszcze jakieś owce? Idę w takim razie w drugą stronę, bo tam wydaje mi się były jeszcze dodatkowe płoty. Jeśli jesteśmy w tym samym miejscu. O, są płoty, dokładnie, i krowy. I jeszcze więcej kangurów, super. Przecież te płoty, one są takie mało pożywne, ale przyjemnie się je zjada. Całkiem fajnie. Okej, mamy już krówki. Jak już mamy krówki, to już myślę, że szybko poleci. 2,5 metra. Prawie. Prawie 2,5 metra. Możemy jeść drzewa. Samochody się pojawiły, doskonale. Wydaje mi się, że z tej strony był traktor, więc idę od razu w tamto miejsce, bo ta czerwień mnie bardzo przyciąga i... O, proszę, zjedliśmy budynek. Weźmy jeszcze, przegryźmy sobie te małe owieczki. Takie malusieńkie są, słodziutkie. No ale to jeszcze nie jest deser. Okej, jest kolejny traktor, super. I mamy te krzaki, których nie mogłam zjeść wcześniej. I mamy również, nie wiem, co to jest, jakaś obora, stodoła czy coś innego, nie wiem, ciężko powiedzieć. No i mamy 4 metry. Okej. Ciekawi mnie, ile maksymalnie jako ten dingo urosnę.
Mamy w tym momencie już ciężarówki do zjedzenia, super. Te krowy są takie jak mrówki już w tym momencie. O! Czołgi. Czołgów jeszcze nie mogę jeść, więc wcześniej wydaje mi się, że pojawiły się czołgi w momencie, kiedy już mogłam je zjadać, albo bardzo szybko mogłam je zjadać. Okej, mamy helikoptery, super. Ciężarówkami się najem. Ciężarówki szybko pozwolą mi na pewno jeść czołgi. Mogę jeść czołgi? Jeszcze nie, dobra. To jeszcze trochę płotów. Okej! Zjedzmy wszystkie uprawy, to na pewno pomoże nam wzrosnąć. 7 metrów. Okej, tutaj jeszcze trochę pól. 11 metrów. Super. Ja w ogóle jestem wirującym dingo. Tak wygodniej mi się zjada, jak wiruję. Te pola łatwo jest zjeść. Okej. Czy są tu jeszcze jakieś uprawy? Przejdźmy sobie do kolejnych sąsiadów, zjedzmy wszystkim sąsiadom. O, super, możemy jeść też te budynki. I czołgi w ogóle już się stały takie małe, w ogóle zapomniałam już, że istnieją te czołgi. 34 metry. To trochę mało, powiem szczerze. Myślałam, że będę zjadać znacznie więcej jako ten piesek dingo, ale najwyraźniej jestem takim małym, słodkim pieskiem dalej. Halo? Bo już tak nie bardzo mam co jeść, już prawie umieram z głodu przez te czołgi. Czy jest tutaj jeszcze jakieś pole? Nie? O matko. Czy dotrę do 40 metrów tym sposobem? Jedząc... O nie, nie dotarłam, ale skończyłam ostatni poziom. I w takim razie dostałam achievementa za skończenie poziomu Dingo. I dziękuję wam za oglądanie. Następnym razem zamienimy się w pingwina, w bardzo słodkiego pingwina. Także jeśli jesteście ciekawi, to koniecznie wpadnijcie. A ja już się dzisiaj z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Trzymajcie się, pa pa.